Film poświęcony przyjaciołom i kolegom z Niezależnego Zrzeszenia Studentów, którzy zginęli 10 kwietnia 2010 roku w tajemniczej katastrofie pod Smoleńskiem. Przemysław Gosiewski, Janusz Kurtyka, Aleksandra Natalii Świat, Maciej Płażyński, Sławomir Skrzypek, Władysław Stasiak. Niezależne Zrzeszenie Studentów powstało jesienią 1980 roku. Pierwszy komitet założycielski nowej organizacji o nazwie Niezależne Zrzeszenie Studentów Polskich narodził się tuż po zakończeniu strajków robotniczych w Gdańsku.
Robimy organizację studencką, jesteśmy w grupie organizacji o solidarnościowym rodowodzie, ale nie jesteśmy Solidarnością.
I już od samego początku, jak tylko uczelnia zaczęła 1 października działalność, zaczęliśmy tworzyć NZS.
Powstaje nowa organizacja, czy są ludzie zainteresowani, poszła lista i chyba, nie wiem, 95% sali się wpisało. Miałem tą deklarację bardzo długo. Wstąpiłem wtedy nie do NZS-u, tylko do Konfederacji Studentów Polskich, bo chyba przez tydzień taka nazwa funkcjonowała, w każdym razie u nas na Śląsku.
Tak niewiele żądam, tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę.
Komunistyczne władze bały się NZS-u. Długo odmawiały studentom prawa do zrzeszania się w niezależnych od PZPR organizacjach.
Była taka tendencja władz, żeby wekslować sprawę rejestracji NZS-u, roztapiać ją w jakichś takich ogólnych rozmowach o sprawach studenckich, negocjacjach nad studenckimi postulatami i tak dalej. Natomiast myśmy się upierali przy tym, że potrzebna nam jest własna niezależna organizacja studencka.
Władze nie chciały zarejestrować NZS-u, dążąc do jego upokorzenia. Początkowo żądano, żeby wpisać w statut NZS kierowniczą rolę partii. Nie mogliśmy się na to zgodzić.
Gdy pertraktacje z władzami nie przyniosły oczekiwanego skutku, w Łodzi rozpoczął się studencki strajk.
Łódź strajkowała w ferie zimowe i my przeciągnęliśmy trochę ten strajk, zdając sobie sprawę z tego, że w momencie powrotu na uczelnię nastąpi eksplozja i tak też się stało.
Postulaty powstawały dość długo i było ich bardzo, bardzo wiele.
Te najważniejsze dotyczyły rzeczy dla nas fundamentalnych, dostępu do wolnej kultury, do literatury, do sztuki tej zakazanej, możliwości obchodzenia świąt narodowych tak, jak uważaliśmy, że one są ważne, czyli tych, których wtedy obchodzić nie wolno było. Rejestracji Niezależnego Zrzeszenia Studentów to był chyba nasz najważniejszy postulat, taki szalenie konkretny, ale także i wolności dla więźniów politycznych, zniesienia cenzury.
I dopiero strajk ogólnopolski, dołączenie się do strajku tego, który trwał w Łodzi, przez inne uczelnie, inne ośrodki, całą Polskę w zasadzie, spowodowało, że Niezależne Zrzeszenie Studentów zostało zarejestrowane jeszcze po długich negocjacjach.
Podczas podpisania porozumienia atmosfera była euforyczna. Mieliśmy wrażenie, że dokonaliśmy czegoś niezwykłego, dziejowego.
Wolność, kocham i rozumiem wolności. Oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności. Oddać nie umiem wolność.
No to był fajny, burzliwy okres. Pierwsze marzyłem, że oczywiście będą strajki, zaraz komunę powalimy, 10-milionowa Solidarność, tu potężny NZS, więc komuna szybko wyłoży się na łopatki.
NZS tak naprawdę zajmował się wszystkim poprzez druk literatury, książek historycznych, kolportaż. Studenci czytają poezję, książki. No robią to, co w każdym normalnym kraju. Próbuje stworzyć alternatywne społeczeństwo wobec władzy komunistycznej.
Traktowałem działalność NZS-u jako wykorzystanie pewnej szansy okresowej. Kiedy ona się skończy, nie było wiadomo. Nie bardzo się na tę okoliczność zabezpieczaliśmy, ale braliśmy to ciągle pod uwagę.
NZS nie stronił od działań politycznych. Domagał się uwolnienia więźniów sumienia.
W porozumieniach sierpniowych było zapisane, tak, że więźniów politycznych nie będzie. Jednak byli. Uznaliśmy w pewnym momencie, że należy się o nich też upomnieć. Byliśmy wezwani do prokuratury, no i nam powiedziano, że ten marsz jest nielegalny.
Wiosną 1981 roku w wielu miastach odbyły się demonstracje. NZS domagał się też demokracji i autonomii dla środowiska akademickiego. Studenci opracowali projekt ustawy o szkolnictwie wyższym. Jesienią 1981 roku w całym kraju wybuchły strajki na uczelniach i trwały przez kilka tygodni. Atmosfera w kraju stawała się coraz bardziej napięta. W pierwszych dniach grudnia 1981 roku milicja spacyfikowała strajk podchorążych z Wyższej Oficerskiej Szkoły Pożarniczej w Warszawie. Półtora tygodnia później wojskowa junta wprowadziła stan wojenny w całej Polsce.
Ja leżałem z gorączką 40 stopni w łóżku, więc jak 13 grudnia, właściwie jeszcze przed północą, czyli 12, przymaszerowała ekipa z łomem, no to ja byłem w pidżamie. Ten ubek, który przyszedł, wrzeszczał, skończyło się i tak dalej. Ale widać było po nim, że jest sam ciężko przestraszony. Oni sami nie widzieli do końca, jak ta noc długich noży im pójdzie.
Odpowiedzią NZS-u na wprowadzenie stanu wojennego były strajki oraz wsparcie protestujących załóg robotniczych.
Przenosimy strajk do Stoczni Gdańskiej. Wzywamy wszystkich studentów, ale tylko chłopców, do pojechania w małych grupach. Szturm był gdzieś koło między 5 a 6. Tutaj szturmował czołg, a z tyłu chyba był szturm z motorówek, nie? Bo oni nie wiedzieli, ilu jest tych stoczniowców, a ludzi w stoczni było najbliżej 500 osób na całą stocznię, w tym około 100 studentów było. Trzymali się za ręce, nie dawali się przesunąć, nie słuchali rozkazu, dalej śpiewali, skandowali i okrutnie ich wtedy zaczęli tymi pałami bić. Jak ktoś się osuwał, kto był w pierwszym rzędzie, to ten, kto był z tyłu, przesuwał się naprzód, oni ciągle bili. I to trwało gdzieś z pół godziny.
Nastąpiła pacyfikacja Politechniki, to była noc, na przykład dziewczyny spały tam na korytarzach w śpiworach, no to po prostu podchodzili, lali tak długo, aż ktoś się z tego śpiwora wyplątał i uciekł.
Pojechaliśmy na strajk do Huty. No i potem był 16 grudnia, pacyfikacja Huty. Widziałem to, jak czołgi przejeżdżają, to już normalnie przyjechały po ogrodzeniu. No i zaczęło się, otoczyli nas. Potem było klasyczne bicie i do aresztu.
Niezależne Zrzeszenie Studentów było pierwszą organizacją zdelegalizowaną przez komunistyczne władze stanu wojennego.
Zostałem skazany na 6 lat. To był wtedy najwyższy wyrok dla studenta w stanie wojennym. Zostałem skazany raz za kontynuowanie działalności w Niezależnym Zrzeszeniu Studentów, a dwa za <clears throat> osłabianie gotowości obronnej PRL-u w postaci drukowania, czy poprzez jak drukowanie ulotek tak naprawdę.
Mieliśmy takiego współpracownika, który się okazał być wręcz funkcjonariuszem Służby Bezpieczeństwa, który razem z nami był internowany w Gębarzewie koło Gniezna i który dokonał podczas tego pobytu w więzieniu prowokacji. Rzekomo zdesperowany i sfrustrowany rzucił się na ogrodzenie, po czym padła seria z karabinu maszynowego i on spadł. Oglądaliśmy to wszystko przez okna i widzieliśmy, no, że jest najwyraźniej no, chyba zastrzelony, bo się oczywiście nie ruszał. No, po latach dopiero dowiedziałem się, że ten człowiek, z którym ja współpracowałem i który rozwoził po Polsce bibułę, którąśmy produkowali, to był funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa, student.
Kolega napisał sobie, niech żyje Związek Radziecki z przodu, a z tyłu na własny rachunek. Za to wzięli go do tak zwanego karceru, czyli do dźwiękochłonnej celi. No oczywiście trzeba było się za niego upomnieć, więc wszyscy wylądowaliśmy w dźwiękochłonnej celi. I to jest o tyle niemiłe, że po paru godzinach traci się poczucie rzeczywistości. Nie wiadomo, czy to jest dzień, która jest godzina i tak dalej. Ja tam przesiedziałem chyba półtora dnia, myślałem, że 3 miesiące.
Nie gniewaj się na mnie, Polsko, nie gniewaj się. Ja naprawdę bardzo kocham cię.
Stworzyliśmy podziemną organizację, bo wtedy to się podziemne organizacje tworzyło, nazwaliśmy się Wolność i Niepodległość, drukowaliśmy ulotki, wybijaliśmy szyby w domach. No ja wybiłem akurat w domu komendanta wojewódzkiego Milicji Obywatelskiej, w związku z czym bardzo szybko mnie złapali.
Nie wszyscy tę presję wytrzymywali. Poza tym bardzo wielu spośród tych, którzy przeżyli ten wielki boom, to wielkie szczęście Solidarności, nazwany karnawałem dzisiaj, stracili nadzieję. Niestety bardzo duża część opuściła Polskę. Raz, że dostali taką alternatywę od bezpieki, że dostajesz bilet w jedną stronę, bo nie będziesz mógł się uczyć, nie zdobędziesz pracy, nie skończysz żadnych studiów, jesteś nikim. Stan wojenny w bardzo wielu ludziach zabił nadzieję. Odebrał im nadzieję na to, że powiedzie się, że Polska będzie wolna.
Nie gniewaj się na mnie, Polsko, nie gniewaj się. Ja naprawdę bardzo kocham cię, naprawdę kocham cię. Więc wybacz mi, Polsko, że spóźniłem się. Więc wybacz, że na spotkanie spóźniłem się.
To była pierwsza taka manifestacja w zasadzie, kiedy były faktycznie starcia, tak? Kiedy już poleciały kamienie, kiedy już było budowanie barykad.
Taka demonstracja to się kończyła po prostu taką walką, bitwą z ZOMO, bo to ustawiało się ZOMO, ustawialiśmy się my, było obrzucanie kamieniami.
Każda manifestacja, czy 82 rok, 3 maja, kiedy Pierwszy raz nałykałem się gazu, czy w przypadku innych kolegów. Każda z tych manifestacji budowała poczucie tego, że trzeba tam być, tak? Że trzeba być w tych miejscach, że to jest obowiązek.
Na ulicach widziałem, na ulicy gaz. Gaz, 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 na ulicach widziałem, na ulicy gaz. Gaz, gaz, gaz na ulicach, na ulicach Babilonu gaz. Gaz, gaz, gaz na ulicach, na
Przyjechali po mnie, zawieźli mnie do Olkusza, po drodze sugerując, że nie będą mnie nigdzie zawozić już, bo worek na łeb i do lasu, czas i tam załatwią sprawę, że sam grób będę kopał.
Wrzucili mnie do tej lodówy, tam były dwie drużyny zomowców, ze 20 chłopa. No i jechałem tam razem z nimi. No i czuję, że wyjeżdżamy poza Kraków i zorientowałem się, że widocznie jedziemy pod Kraków, tam była baza ZOMO. I tak nie wiedziałem, co będzie. Zaczęli mnie tłuc w tej lodówie. No i skończyło się tylko tym, że mnie wyrzucili tak po prostu po drodze.
Obok w pokoju siedziało kilku zomowców z pałami. Kto został wypuszczony, przychodzi obok kolegów. Tam otwierały się drzwi, wciągali delikwenta do środku i odbywało się regularne pałowanie. Miałem farta, nie zamknęli za mną drzwi. Jak wypadłem z krzykiem na korytarz, za mną kilku pałujących mnie, to dopiero ci w celi uświadomili sobie, co ich czeka.
Już dwóch kolegów zostało wypuszczonych, nie wiem, 15 minut wcześniej, czekali na mnie. Rząd tanich win został zakupiony, już stał, Chudy też czekał na mnie i poszliśmy na drawę, wypiliśmy sobie po winku. I akurat przychodził, <laughs> co było dziwne, przechodził nasz oddziałowy. No i tam kolega do niego podszedł, panie oddziałowy, może pan z nami się napije. I on zaczął uciekać, uciekł <laughs> przed nim.
Zacząłem studia w roku 84, więc idąc na uczelnię miałem takie marzenie, że właśnie tutaj się zapiszę do tajnego NZS-u i tego tajnego NZS-u nigdzie nie znalazłem. W ogóle to, co mnie uderzyło, to marazm.
To był okres takiej ciszy, gdy wygasły już struktury pierwszego NZS-u, które działały w podziemiu w 1982-1983 roku. Część działaczy włączyła się w taką pracę pozytywistyczną w ramach działalności samorządów studenckich. Mnie taka pozytywistyczna praca nie interesowała.
Ale my nie byliśmy jacyś tam strasznie odważni, baliśmy się, co się może zdarzyć. Ja tutaj nie mam poczucia, że byliśmy wielkimi bohaterami, po prostu robiliśmy swoje, to co uważaliśmy, że jest przyzwoite, ale nie staraliśmy się na siłę pchać się w ręce ubecji, żeby nas pobili pałami albo żeby nas za chwilę złapali. My konspirowaliśmy, staraliśmy się robić to tak, żeby nie być za bardzo na widelcu.
Gazety studenckie bardzo często powstawały w ten sposób, że jak było zaplecze solidarnościowe, czyli dostęp do farby, do sita, do jakiejś maszyny już później, no to robiło się dla Solidarności, ale też robiło się dla tego ruchu studenckiego.
No i spotykaliśmy się, knuliśmy i dyskutowaliśmy o Polsce, prawda? Popijając to i owo, dzieląc czas między naukę, dziewczyny i politykę, po prostu debatowaliśmy o polskich sprawach. Myślę, że to miało jakiś sens. No, w ten sposób stawaliśmy się grupą przyjaciół.
Powstała idea powiązania wielu środowisk akademickich. Kiedy się okazało, że jest nas dość sporo, 10 stycznia 1987 roku, to postanowiliśmy samozwańczo ogłosić się drugim zjazdem krajowym NZS-u. To była ciekawa inicjatywa. Ona wywołała efekt lawinowy, bo wtedy tak naprawdę wszyscy inni zaczęli myśleć o kontynuacji tej działalności.
Nie może być walka silniejsza od solidarności.
To była taka pierwsza wspólna inicjatywa ogólnopolskiego NZS-u, aby się policzyć i pokazać w zwartej takiej formule.
To było coś niezwykłego, że po prostu taka cisza, cisza i nagle wykwitają transparenty NZS-u przy burzy braw, z różnych niczym kwiaty wykwitają NZS-y. Jednak potrafiliśmy się zorganizować i tam zamanifestowaliśmy swoją siłę, swoją jedność.
Znacząca część pokolenia moich kolegów, koleżanek z NZS-u była wychowana w takiej atmosferze w latach 80., gdzie tak naprawdę nadzieję i wiarę przywracał Kościół, wiarę też na to, że coś możemy pozytywnie zrobić, że Solidarność może się odrodzić, że jeszcze nie umarła.
Pierwsze rozrzucanie ulotek to były pierwsze takie duże akcje od 3-4 lat na Uniwersytecie Gdańskim. Robiło to piorunujące wrażenie, jak i na kadrze, jak i na studentach. A więc chcieliśmy pokazać, że NZS istnieje, że jest czas na takie działanie zdecydowane. Akcentowaliśmy dwie rzeczy: samorządność wyższych uczelni i walkę o pełną niepodległość.
Przyświecał jeden cel: prawda, wolność. Wszyscy wiedzieliśmy, co jest czarne, co białe, co dobre, co złe.
Coraz częściej odbywały się happeningi studenckie. Satyra i śmiech stały się bronią przeciwko opresyjnemu systemowi.
Ośmieszaliśmy, naprawdę ośmieszaliśmy ten ustrój. Ja widziałem w ludziach, że oni się przełamują, że patrzą na to zupełnie innymi oczami, że widzą tych milicjantów bezradnych wobec tych absurdalnych sytuacji, w których ich wciągaliśmy. Bo na przykład kiedy milicja zaczyna ludzi legitymować, a tłum zgromadzony śpiewa im 100 lat, no to trudno być agresywnym wobec tłumu, który robi takie rzeczy.
Cały czas w naszym kraju są więźniowie polityczni.
Po kilku latach konspiracyjnej aktywności w marcu 1988 roku NZS Uniwersytetu Warszawskiego rozpoczął jawną działalność.
Nie byliśmy obciążeni jakby stanem wojennym, to znaczy w tym sensie, że nie działaliśmy w NZS-ie w stanie wojennym, czy jeszcze przed stanem wojennym i nie mieliśmy poczucia takiego, no powiedzmy tego, pewnej porażki po wprowadzeniu stanu wojennego.
To było coś niesamowitego. Znaczy ludzie jakby natychmiast kupili tą jawną formułę. Z tych te 10 osób, które wtedy się ujawniło, pokazało tym setkom, a w pewnym momencie nawet chyba tysiącom, że można działać legalnie.
W maju 1988 roku studenci kilku uczelni w kraju rozpoczęli strajki na znak solidarności z protestującymi robotnikami. Umacniały się struktury NZS-u, ale władza przeciwdziałała. Wciąż dochodziło do starć z ZOMO.
Była ostra walka taka wręcz. UBC mieli broń. Jeden z nich wyciągnął pistolet. Geniu w tym momencie kopnął, ten pistolet wypadł na jezdnię i nie użył tego pistoletu.
Kordon ZOMO stanął, więc usiedliśmy cały tam kilka pierwszych szeregów usiadło na ziemi z transparentami i tak dalej, i tak dalej. Zaczęło się tam regularne przekrzykiwanie. Nagle gwizdek. Ja czuję, że jestem w powietrzu. Po prostu okazało się, że ci obok mnie, którzy chcieli pomóc mi trzymać transparenty, to wszystko była jakaś esbecja z Legionowa czy skądś tam pościągana. No i wciągnęli nas wszystkich takich, którzy tam oni sobie wytypowali, którzy byli tam wartościowi dla nich. Wciągnęli nas za kordon. No i tak się dla nas 1 maja skończył generalnie, tam dostaliśmy pałami.
Spytaj milicjanta, on ci prawdę powie. Spytaj milicjanta,
On ci wskaże drogę! On ci wskaże drogę!
Bezpieka oczywiście nękała nas przeszukaniami, zatrzymaniami na 24 czy 48 godzin. Tutaj szczególnym rekordzistą mój przyjaciel Andrzej Sosnowski był, który ma na koncie największą w historii polskiej opozycji ilość zatrzymań na 48 godzin. Andrzej wychodził z komisariatu i przy wyjściu przy bramce czekała już następna nyska, która go zabierała do następnego komisariatu.
Osobiście byłem chyba 16 razy zatrzymywany do 89 roku. To już nie była konspiracja, to już były takie formy jawnego działania. Myśmy urządzali jawne demonstracje na ulicach Krakowa. To nie były demonstracje, to były pikiety, ponieważ po 3-4 minutach zjawiała się służba bezpieczeństwa i nas zgarniała. To była akcja o zniesienie przysięgi wojskowej, czyli nieprzysięganiu na wierność Związkowi Radzieckiemu, o opuszczenie wojsk sowieckich z Polski.
Uważamy, że niezbędne jest zniesienie obowiązku zaliczenia szkolenia wojskowego jako warunku ukończenia studiów. Oraz domagamy się usunięcia z programu szkolenia wojskowego zajęć służących indoktrynacji ideologicznej.
Z punktu widzenia jakiegoś szkolenia obronnego była to kompletna szopka, natomiast to był punkt takiej infiltracji ideologicznej, nacisku ideologicznego.
Ostatnio, kiedy spotykaliśmy się tutaj, był to wiec określony przez władze rektorskie jako nielegalny. Tym razem jest to wiec legalna, więc jest to już pewien krok do przodu.
W Warszawie było posiedzenie krajówki, powrót do Łodzi. Przez całą noc drukowanie takim prymitywnym sprzętem ulotek wzywających do bojkotu studium wojskowego. Rano pojechanie pod studium wojskowe, rozdanie tych ulotek. Po południu znowu happening, taki zatrzymanie przez milicję, pobicie na komisariacie, wypuszczenie, drukowanie ulotek, rano znowu rozdawanie ulotek, także wtedy chyba najdłużej w życiu nie spałem, 68 godzin non-stop na nogach.
Obrady Okrągłego Stołu nie doprowadziły do rejestracji NZS-u. Same rozmowy z komunistami dzieliły niezależne środowiska studenckie. W całym kraju odbywały się demonstracje, w których brało udział Niezależne Zrzeszenie Studentów.
Spytaj milicjanta, on ci prawdę powie. Spytaj milicjanta, on ci wskaże drogę. On ci wskaże drogę. Tak Świat! Ale nie wiem jak! Kto mi powie prawdę o tym? Jak to zrobić mam? Pytaj milicjanta!
Rejestracja NZS-u dla mnie była czymś takim no, najważniejszym w tym momencie i pamiętam, jak poszliśmy do sądu z przekonaniem, że to jest formalność. Na pewno był profesor Geremek i też siedział z takim spokojem, że sprawa jest załatwiona. I pamiętam ten moment, jak sąd odczytuje decyzję i sędzina mówi: odmawiam rejestracji zrzeszenia, i ta konsternacja na sali, taka cisza, zdziwienie pośród nas i pamiętam po jakichś 3 sekundach nagle głos z tylnego rzędu: precz z komuną! I cała sala wtedy w sądzie zaczęła skandować precz z komuną. Niby już było po okrągłym stole, zbliżały się te pierwsze wybory kontraktowe i ta decyzja to była takie poczucie jakby zdrady. Z jednej strony miałem poczucie właśnie zdrady przez tą opozycję okrągłostołową, Solidarność. Z drugiej strony się zastanawiałem, a może to jest inaczej, może że to jest próba komunistów podzielenia nas, ale wiedziałem, że w tym momencie my musimy coś zrobić, tego nie można tak zostawić.
Widzieliśmy, że jesteśmy trochę spychani, że komuna to przewleka. To znaczy to była próba nielegalizowania NZS-u, wywołania w ten sposób jakichś protestów, po to, żeby no, pokazywać, że ta druga strona to są ci, którzy chcą właśnie niezgody, burdy, awantury, etc. Trochę w tę grę weszliśmy, a trochę nie. To znaczy, kiedy sąd w Warszawie odmówił, kiedy pobito studentów, no musieliśmy odpowiedzieć strajkami i takie strajki trwały.
Gdy w kilkudziesięciu uczelniach kraju rozpoczynały się strajki, w Krakowie doszło do kolejnej fali manifestacji i starć studentów z oddziałami ZOMO. Zatrzymani przez milicję i bezpiekę demonstranci zostali zwolnieni w zamian za wypuszczenie Jacka Fisiaka, ówczesnego ministra nauki, szkolnictwa wyższego i techniki.
No Fisiak stał się, w tamtej sytuacji stał się zakładnikiem. W gruncie rzeczy on stał się zakładnikiem naszego wypuszczenia. On stał się tym elementem przetargowym.
Minister, który się zabarykadował na piętrze, my, <laughs> zewnętrzny ten pierścień wewnątrz szkoły, blokujący szkołę, na zewnątrz znowu pierścień milicjantów, a jeszcze na zewnątrz pierścień <laughs> studencki. Więc to tak złapał kozak Tatarzyna.
Ogólnopolski strajk został zawieszony kilka dni przed czerwcowymi wyborami kontraktowymi 1989 roku. Protest nie został już wznowiony.
Żądamy cofnięcia decyzji z 5 stycznia 1982 roku o delegalizacji Niezależnego Zrzeszenia Studentów.
Na fali zmian politycznych w Polsce 22 września 1989 roku Niezależne Zrzeszenie Studentów zostało ponownie zarejestrowane.
Myśmy ogromne znaczenie przywiązywali właśnie do pracy formacyjnej, do formowania tych młodych ludzi jako kadry Polski niepodległej. Tak to żeśmy wtedy określali. Chodziło nam o to, żeby ci ludzie byli nie tylko przekonanymi antykomunistami, ale żeby mieli osobowość i mieli postawy, które pociągną za sobą innych.
Przed legalnym NZS-em stanęły nowe zadania. Rozpoczął się kolejny etap poszerzania strefy wolności.